Czy ufać naszemu zegarkowi? To nie będzie audycja zawierająca lokowanie produktu, więc zakryję swój zegarek, ale zdecydowanie uważam, że jest to przydatne narzędzie. Po pierwsze, w codziennym życiu motywuje nas do większego wysiłku, pobijamy rekordy i patrzymy, ile kroków wykonaliśmy dziennie i czy doszliśmy do tego właściwego limitu. Z pewną satysfakcją nieraz stwierdziłam, że w trakcie dyżuru w szpitalu wykonuję do 10 tysięcy kroków, także jest to nie tylko praca, ale ćwiczenie. Natomiast tak zupełnie serio urządzenia monitorujące pracę serca są coraz szerzej stosowane w kardiologii. Możemy monitorować pacjenta holterem EKG przez jedną dobę, a możemy wydać mu urządzenie kompatybilne ze smartfonem, które przyłoży do klatki piersiowej w sytuacji objawów. To nie będzie idealny zapis, ale często pomoże nam wykryć arytmię, zaburzenia pracy serca. To się dzieje i naprawdę jest przydatne. Także zegarek też jak najbardziej może nam się przydać, zwłaszcza, że są teraz i zegarki monitorujące pracę serca. To jest jakiś sygnał na początek, tak, czy warto pogłębić diagnostykę.